Cześć! Słuchajcie, mam dla Was dobrą wiadomość. W odpowiedzi na liczne zapytania stworzyłam wideo z instrukcją obsługi, jak napisać e-booka. Dużo ludzi mnie pyta o to, dużo osób jest teraz chętnych, żeby te e-booki pisać, ale nie do końca wie, jak prawnie się zabezpieczyć, żeby zrobić to legalnie, żeby nie naruszyć czyichś praw autorskich. Więc w tym wideo odpowiadam Wam na te wszystkie nurtujące Was pytania. Czyli jak cytować, czy potrzebujemy wydawnictwa do wydawania, czy możemy używać szablony z różnego rodzaju programów typu Canva, czy możemy korzystać ze zdjęć, które znajdziemy w internecie, które nie są nasze, a jeżeli tak, to na jakim polu eksploatacji? Co to znaczy? Czy my możemy na przykład wykorzystywać zdjęcia z Google albo z Canvy do celów zarobkowych? A powiecie mi, a ja chcę robić e-booka bezpłatnego. Dobrze, ale pytanie, czy dalej możesz wykorzystywać do celów takich marketingowych swoich, edukacyjnych dane zdjęcia czy dane treści. Jest to bardzo istotne, dlatego że możemy się narazić na, jeżeli zrobimy to w sposób niewłaściwy, na plagiat, możemy się narazić na naruszenie praw autorskich, a to się wiąże z karami, odszkodowaniami, zadośćuczynieniem, zwrotem zarobionych pieniędzy, niezależnie od tego, czy była nasza wina, czy nie, bo nieznajomość prawa przecież szkodzi. Więc to jest bardzo ważne i z tego wideo dowiesz się po kolei, jak napisać tego e-booka, żeby nie naruszyć czyichś praw autorskich. Jak też tego e-booka zabezpieczyć, żeby ktoś go potem nie kopiował i nie naruszał Twoich praw autorskich. Bo to też jest bardzo istotne, że jak zrobimy fajnego e-booka, to potem się znajdą chętni, którzy będą chcieli go kopiować w sposób bezprawny. I możesz w ten sposób się zabezpieczyć na bardzo dużą skalę, także warto też się z tym zapoznać pod tym kątem. Co więcej, potem chcesz tego e-booka komuś wysyłać, więc musisz wiedzieć, jak to zrobić zgodnie z prawem, bo jeżeli ktoś go od Ciebie kupi, to czy w Twoim regulaminie jest zgoda na przetwarzanie danych osobowych? Jeżeli tak, to w jakim zakresie i czy robisz to poprawnie, czy te zapisy są dobre. A jeżeli na przykład wysyłasz komuś e-booka bezpłatnie, to w jaki sposób pozyskałeś jego maila i czy to było pozyskanie legalne za jego zgodą i w jakim zakresie, bo to, że podał Ci maila w ogóle do korespondencji, to nie znaczy, że możesz mu na niego wysyłać wszystko, co Ci przyjdzie do głowy. Więc pytanie to jest do mnie, dla Ciebie takie, czy Ty w sposób odpowiedni chronisz jego dane osobowe, czy ta osoba ma w odpowiedni sposób dostęp do swoich danych i czy może je w każdej chwili usunąć bądź zmienić, żądać usunięcia bądź zmiany. Więc te pytania są bardzo, bardzo istotne. Ale co nurtuje Was najbardziej, czyli sztuczna inteligencja. Jak korzystać przy pisaniu e-booka z czatu GPT? Bardzo dużo ludzi mnie pyta, a czy my możemy sobie powiedzieć do wysłać żądanie do czatu, napisz mi e-booka na taki i taki temat. No i on go pisze. I co my możemy wtedy z tym zrobić? Czy my możemy jeden do jednego wykorzystać treść, którą stworzyła ta sztuczna inteligencja? Czy my możemy to przerobić, a jeżeli tak, to w jakim zakresie? Czy my możemy tego używać? Czy możemy zarabiać na tym pieniądze? Na te wszystkie pytania dostaniesz odpowiedź właśnie w tym nagraniu wideo. Wystarczy sobie kliknąć tutaj w tym miejscu i pobrać sobie nagranie wideo i cieszyć się tworzeniem e-booków w sposób legalny, żeby nie narazić się na kary, na naruszenia praw autorskich, na plagiaty, żeby Was po prostu później ktoś nie kopiował, żeby to było wszystko zabezpieczone, bo jeżeli odniesiecie sukces, to znajdą się tacy, którzy będą chcieli ten sukces przydeptać albo na przykład będą chcieli od Was pieniądze, bo okaże się, że wykorzystujecie ich treści bez ich wiedzy, zgody, akceptacji. Dlatego to jest bardzo ważne, żeby zrobić to w sposób rozsądny, bezpieczny, tak abyście mogli cieszyć się sukcesem z napisanej książki, a nie borykać się z problemami związanymi z ochroną prawną swoich interesów albo tłumaczeniem się, dlaczego użyliście taką, a nie inną treść, a nie mieliście w ogóle na to zgody. Więc z tego wideo dowiesz się przede wszystkim krok po kroku, co zrobić, aby to było zrobione dobrze. Zapraszam Cię.